Cześć, dziś dwudziesty dziewiąty finał Orkiestry Wielkiego Wstydu dla Polski i Polaków na całym świecie. Już te badziewie jest reklamowane. Przypomnę tylko dla tych, którzy są za orkiestrą, że zbieranie pieniędzy na ulicy czy w centrach handlowych jest zabronione. zabronione. A jeżeli już yy, pozwala się na to, to powinno się wszystkim fundacjom yy, w Polsce pozwalać na taki rodzaj zbierania pieniędzy. I tak dotyczy to tak samo telewizji. Dlaczego na antenie jest tylko orkiestra, a nie ma na przykład Fundacji Polsat, Fundacji T V N czy innych fundacji? Jest to niesprawiedliwe. I, i mało tego, i reklamuje się, że to Owsiak kupił. Ludzie tak mówią. Owsiak nic nie kupił, tylko ludzie na to nazbie- dali pieniądze, a Owsiak na to nie zapracował przecież swoją pracą. Po trzecie, zbieranie pieniędzy na ulicy na całym świecie to jest wstyd dla Polski. Żaden kraj tego nie robi. Nawet biedniejsze od Polski nie robią takich, yy, po prostu się wstydzą, żeby żebrać na ulicy. A aktorzy się podłączają pod to i, i się lansują. Yy, ja bym chciał, żeby każdy, kto tak w ten sposób się lansuje, zamiast rzeczy pokazał przelew, ile wpłacił na orkiestrę w ciągu dwudziestu dziewięciu lat. Jakie przelewy dokonał, jak jesteście tacy, się promujecie na takich pomagaczy. Łącznie z Owsiakiem, ile przelał pieniędzy w ciągu dwudziestu dziewięciu lat ze swojego konta na yy, orkiestrę. Możecie wysłać na maila do mnie, jeżeli nie wiecie, jaki jest mail. Yy, to ja chętnie takie wpłaty tutaj na antenie przedstawię i pochwalę, jeżeli będzie trzeba, i przeproszę, jeśli będzie trzeba, i wtedy się sprawa wyjaśni. Dla mnie to jest wstyd. Nigdy nie wpłaciłem na orkiestrę. Chyba raz wpłaciłem złotówkę, ale potem żałowałem, Nie, nie wiem, czy złotówkę. Potem żałowałem, bo dla mnie to jest głupota, bo w dzisiejszych czasach każdy może zrobić przelew do szpitala i go wesprzeć. Nie musi się tutaj yy, spierać Owsiakiem i jego fundacją, bo można to samemu zrobić. I jest to robienie z ludzi głupków. Yy, inne fundacje tak nie działają, działają na poziomie. No a ta fundacja przynosi po prostu wstyd. Takie jest moje zdanie. Możecie bronić tej fundacji, ale według mnie to powinno być zabronione mm, ustawą, bo skoro inni nie mogą zbierać w ten sposób, to dlaczego Owsiak może? Mnie się to nie podoba. Do usłyszenia, hej.